Od kiedy nasi przodkowie zaczęli zapisywać swoje historie na ścianach jaskiń i różnych tabliczkach, które przetrwały do naszych czasów, serce było przedstawiane jako symbol mądrości, jako symbol przewodnictwa i wyższego, wyższej inteligencji. Starożytni Egipcjanie uważali, że serce jest centrum życia, źródłem wszelkiej mądrości. Ludy Mezopotamii i starożytni, starożytni Grecy uważali, że jest ośrodkiem duszy. My dziś dzięki fizyce kwantowej, dzięki pracy naukowców, są instytuty serca na świecie. Wiemy już, że serce na pewno jest bramą łączącą nas z różnymi przestrzeniami, że jest domem naszego ducha, że w przestrzeni serca czujemy się bezpieczni, że w przestrzeni serca mamy szansę skomunikować się ze swoją wyższym, ze swoją wyższą jaźnią. I jest taki instytut w U S A, Heart Match Institute, który zajmuje się głównie pracą na temat koherencji mózgu, koherencji serca i pomaga tak naprawdę zrozumieć nam, czym pole serca jest. Są już odpowiednie przyrządy do tego, żeby zmierzyć pole serca i pracując ze sobą, pracując z polem serca, ono nam się powiększa. Jak uaktywnia się to pole, to tworzy się taki torus. Im częściej nawiązujemy połączenie z naszym sercem, tym bardziej ono nam, z nami współpracuje. Już też wiadomo, że nie mózg jest głównym centrum dowodzenia dla całej naszej istoty, tylko właśnie serce. I dlatego chciałabym również na to zwrócić uwagę. Chciałabym również pokazać, że myślę, że każdy z Was intuicyjnie wie, że jeżeli podejmujemy decyzje wypływające z serca, płynące z tego poziomu serca, czyli decyzje, które dyktuje nam serce, to są one zazwyczaj z korzyścią dla nas i dla naszych bliskich, no i dla całego świata. Jeżeli te decyzje podejmujemy z rozumu, Zazwyczaj się musimy do nich przekonywać, argumentować i zazwyczaj są to decyzje, które może nie do końca są tak korzystne dla wszystkich, którzy biorą udział w tym, w tym naszym życiu i podlegają później tym naszym decyzjom. Dlatego dzisiaj chciałabym Was zaprosić do medytacji w przestrzeni serca. Doświadczycie swojej świątyni serca. Dla każdego będzie to inne doświadczenie i każdy inną świątynię zobaczy. I na pewno jest to w porządku. Nie będziemy tutaj sobie wymyślać scenariuszy. Chciała, żeby, chciałabym, żeby to było intuicyjne i wasze. Także zapraszam do medytacji. Siadamy wygodnie, zamykamy oczy. Stopy stawiamy równo na ziemi i poprzez stopy łączymy się z Matką Ziemią. Przy okazji dajemy intencję, żeby wszystko to, co nie nasze, wszystkie myśli negatywne, energie spłynęły z nas do Matki Ziemi przez stopy. Ona je przetransformuje. I swoim wewnętrznym okiem patrzymy, jaką, jaka jest przestrzeń wokół naszych stóp, jaką przestrzeń mają nasze nogi, zajmują nasze nogi w przestrzeni naszego pokoju. Jaką przestrzeń zajmuje nasz tułów w przestrzeni tego pokoju, głowa, ręce, pokój w przestrzeni domu, dom w przestrzeni działki, działka w przestrzeni miasta, wsi, miasto, wieś w przestrzeni Polski, Polska w przestrzeni świata, świat kosmosu, a kosmos w przestrzeni energii wszystkiego, co istnieje, energii stwórczej. I łącząc się z tą energią, która jest w nas i wokół nas, Swoją świadomość kierujemy do naszego serca. Możemy sobie położyć ręce na sercu, wtedy dajemy sercu taki komunikat, że będziemy z nim pracować. I łączymy się z polem serca i swoją intencją wchodzimy w tą przestrzeń serca. I dajemy intencję połączenia się z naszą świątynią, którą mamy w sercu. I teraz każdy z Was niech zobaczy, jak ta świątynia wygląda. Czy jest taka jak Akropol? Czy jest w stylu bizantyjskim, czy jakimś wschodnim? Czy jest to przestrzeń? Czy są to góry? Czy jest to jakieś wasze ulubione miejsce w naturze? Jak ta wasza przestrzeń świątynna wygląda? Przyjrzyjcie się. Ci, którzy mają jakiś budynek, są jakieś ściany, to przejdźcie się po tej swojej świątyni. Popatrzcie, jak ona wygląda, dotknijcie ręką. Popatrzcie, może są jakieś dziwne znaki, może są okna, przez które coś widać, a może ktoś Was powitał w tej Waszej świętej przestrzeni serca. Poczujcie się, jakbyście byli we własnym domu. Bezpiecznie, spokojnie, na luzie. W tej waszej świątyni czy przestrzeni popatrzcie, poszukajcie, przejdźcie się. Zobaczcie, gdzie bije źródełko. Źródełko życia. W każdym z Was jest taka przestrzeń, gdzie bije źródło życia. Macie dostęp do wody życia. Wody życia, która Was zasila.
To jest czysta energia, czyste światło źródła. Popatrzcie, gdzie macie. Czy macie duże źródło, że możecie się w nim zanurzyć, wykąpać cali. Zmyć trudy dnia codziennego, doświadczenia życiowe, traumy, które w sercu się zapisały i w was. Ci, którzy mają niewielkie źródełko, to niech się po prostu obmyją tą wodą. I zobaczcie, jak wyglądacie. Może już świecicie? Może jesteście tacy bezcieleśni w tej przestrzeni? A może jeszcze bardziej ugruntowani w swoim boskim ciele? No i napijcie się z tego źródła, napijcie się ze źródła życia. Niech odnowi, zregeneruje każdą waszą komórkę. Żeby ta komórka, napełniając się tą wodą życia, tym światłem życia, świeciła. A co za tym idzie? Żeby świeciła cała wasza istota. I teraz niech każdy z was znajdzie sobie wygodne miejsce w tej waszej świątyni, w przestrzeni, świętej przestrzeni waszego serca. Usiądzie wygodnie bądź się położy, trzymając ręce na klatce piersiowej, na sercu. I poczuje to pole wokół serca, powiększające się jak kula światła, która obejmuje całą waszą istotę. Możecie czuć ciepło, czy zimno, czy pulsującą energię. Wszystko jest prawidłowe. Z taką wdzięcznością, szacunkiem do siebie, do serca, do ducha, do źródła. Pooddychajcie sobie w tym polu. Niech to pole się poszerza, powiększa. Stańcie się kulą miłości, kulą światła.
I oddychajcie tym światłem. Połączcie się z sercem, z polem wokół Was. Poczujcie, jaką potężną istotą jesteście. Jaki potężny duch w Was mieszka. Jak bardzo zaopiekowani jesteście przez tą siłę. Jak wypełnia Was i całą przestrzeń wokół Was. Poczujcie sobie to pole. Weźcie kilka głębokich oddechów, które napełnią Was miłością, spokojem, światłem. Pooddychajcie świadomie tą energią waszego serca.
Teraz wracamy świadomością do naszego ciała, do naszego miejsca, z którego zaczęliśmy medytację, do naszego pokoju, opuszczając z szacunkiem i wdzięcznością naszą świątynię serca, naszą przestrzeń. Naszym wewnętrznym okiem patrzymy, jaką przestrzeń zajmują nasze nogi w przestrzeni tego pokoju. Tułów, głowa, ręce. Czujemy połączenie przez stopy z Matką Ziemią. Czujemy, jak oddech wypełnia nasze płuca, całe nasze ciało zalewa. I z wdzięcznością, radością, jak jesteśmy gotowi, możemy otworzyć oczy.